Bruno Jasieński, But w butonierce, Deszcz. Motto: Au le bruit de la pluie, Verlaine. Pada deszcz, pada deszcz, tańczą cienie na firance. Biały pierot, nocny wieszcz, deklamuje lilii stance. Nocą, cicho, wszystko śpi, jacyś w kryzach, mrok rozpływa, wynosili coś przez drzwi, miękkie kroki wchodzą w dywan, krzywy pajac, biedny klaun, głupi rycerz Beatryczy, twarz wykrzywił zło, jak faun, na podłodze siadł i krzyczy. Jak chcesz wrzeszczeć, ciszej wrzeszcz. Przyjdą ludzie, światła wniosą. Pada deszcz, pada deszcz. Monotonnie, capriccioso. Tobie, Reniu.